Zbliża się wasze odkupienie. Nabierzcie ducha i podnieście głowy, bo zbliża się wasze odkupienie. Nabierzcie ducha i podnieście głowy, bo zbliża się wasze odkupienie.
Mały komentarz do litanii do Wszystkich Świętych. Jak pewnie kojarzycie, litanię do Wszystkich Świętych śpiewa się w najważniejszych momentach życia Kościoła, śpiewa się podczas Wigilii Paschalnej, przed chrztem katechumenów, przed odnową przyrzeczeń chrzcielnych dla całego Kościoła, przed święceniami, przed udzieleniem święceń, ale także Kościół modli się litanią, kiedy potrzebuje szczególnego wsparcia. Litania do Wszystkich Świętych to zawsze była litanią, litania błagalna, odśpiewywana w szczególnie ważnych, trudnych sytuacjach Kościoła. Dlatego prócz okresu wielkanocnego litanię do Wszystkich Świętych śpiewamy naklęcząco.
Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami,
Święty Michale,
módl się za nami,
Święty Rafale,
módl się za nami,
Święci Aniołowie Boży,
módlcie się za nami,
Święty Janie Chrzcicielu,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święci Piotrze i Pawle,
Módlcie się za nami.
Święty Andrzeju,
Módl się za nami.
Święty Janie,
Módl się za nami.
Święta Mario Magdaleno,
Módl się za nami.
Święty Szczepanie,
Módl się za nami.
Święty Ignacy Antiocheński,
Módl się za nami.
Święty Wawrzyńcze,
Módl się za nami.
Święty Mikołaju,
Módl się za nami.
Święci Wojciechu i Stanisławie,
Módlcie się za nami.
Święty Perpetuo i Felicyto,
Módlcie się za nami.
Święta Agnieszko,
Módl się za nami.
Święty Grzegorzu,
Módl się za nami.
Święty Augustynie,
Módl się za nami.
Święty Atanazy,
Módl się za nami.
Święty Bazyli,
Módl się za nami.
Święty Marcinie,
Módl się za nami.
Święty Benedykcie,
Módl się za nami.
Święty Franciszku,
Módl się za nami.
Święty Ojcze Dominiku,
Módl się za nami.
Święty Ojcze Dominiku,
Módl się za nami.
Święty Jacku,
Módl się za nami.
Święty Albercie,
Módl się za nami.
Święty Tomaszu z Akwinu,
Módl się za nami.
Święty Piotrze z Werony,
Módl się za nami.
Święty Piusie Piąty,
Módl się Za nami.
Błogosławiony Czesławie.
Módl się za nami.
Błogosławiony Sadoku.
Módl się za nami.
Błogosławiony Michale Czartoryski.
Módl się za nami.
Święty Franciszku Ksawery.
Módl się za nami.
Święty Janie Mario Vianneyu.
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle drugi.
Módl się za nami.
Święta Małgorzato Węgierska.
Módl się za nami.
Święta Katarzyno Sieneńska.
Módl się za nami.
Święta Tereso od Jezusa.
Módl się za nami.
Święta Tereso od Dzieciątka Jezus.
Módl się za nami.
Święta Elżbieto.
Módl się za nami.
Święta Anno.
Módl się za nami.
Święta Katarzyno.
Módl się za nami.
Święta Faustyno.
Módl się za nami.
Wszyscy święci i święte Boże,
Módlcie się za nami.
bądź nam miłościw
Wybaw nas, Panie.
od zła wszelkiego,
Wybaw nas, Panie.
od grzechu każdego,
Wybaw nas, Panie.
od śmierci wiecznej,
Wybaw nas, Panie.
przez Twoje wcielenie,
Wybaw nas, Panie.
przez Twoją śmierć i zmartwychwstanie,
Wybaw nas, Panie.
przez zesłanie Ducha Świętego.
Wybaw nas, Panie.
Prosimy Cię, my grzesznicy, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, Jezu, Synu Boga żywego.
Wysłuchaj nas, Panie.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, Wysłuchaj nas.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.